Poznajcie Sviatlanę Zwęgrodzką. Teraz ta odnosząca sukcesy i uśmiechnięta kobieta jest właścicielką jednej z najlepszych fabryk biżuterii w Europie.
Nigdy w życiu by nie pomyślała, ale
Pojawia się na czerwonych dywanach najbardziej prestiżowych wydarzeń. Ma sesje zdjęciowe, wywiady i okładki w magazynach. Dostaje najbardziej prestiżowe nagrody. Ale jaką drogę musiała przejść?
zostaliśmy oszukani z bardzo dużymi długami. Przychodzili do nas komorniki, zabierali nam samochód, telewizor, mebli.
I w jaki sposób nie poddała się po tylu porażkach?
A nie sztuka upaść, sztuka podnieść się.
Już za chwilę w programie Prawda o moim sukcesie.
O, to taka długa historia.